Czwarta edycja Pucharu e, zakończona. E, cały dzień ciężkiej pracy. Jakie wnioski?
Całe dwa dni ciężkiej pracy. I niektórzy to i noc. Zadowolony jestem, no najwyższa frekwencja jak dotychczas na naszym pucharze. Obyło się bez poważnych kontuzji. E, wiesz, no, dużo fanów, dużo kibiców e, przyszło, więc widać, że po prostu sport rośnie w siłę i to, wiesz, cieszy.
Pierwsza edycja. Pamiętasz, ile osób brało udział?
O, nie wiem, bo to były chyba pierwsze, pierwsza edycja na pewno była jakby elementem obozu, który był organizowany. Nie wiem, tam napływowych może było z pięćdziesięciu, nie pamiętam dokładnie, ci powiem. Plus jeszcze właśnie ci obozowicze, bo to było wliczone niejako możliwość, wiesz, startu dla obozowiczów był bezpłatny, więc tam może było, nie wiem, z osiemdziesiąt siedemdziesiąt osób to chyba w totalu, ale tak nie pamiętam. No teraz było ponad dwieście czterdzieści z tego, co tutaj mi koledzy powiedzieli, natomiast no prawdopodobnie no jutro Adek zliczy to z Arturem i, i, i poinformujemy to na naszej stronie dokładnie co.
No to e, widać, że jest mocne zainteresowanie. E, widać, że e, idea chyba się sprawdza. Generalnie ci chłopcy chcą walczyć. E, dajecie im taką możliwość. Mm, czy myślicie o tym, żeby to robić częściej?
No robimy na razie dwa razy do roku, oczywiście, że tam jakby no bardziej słucham tego, co ze środowiska wypływa i, i, i widać, że rzeczywiście jest zapotrzebowanie na, na co najmniej trzy, a może cztery, cztery, cztery gale e, amatorskie rocznie. No my wiesz, musimy też to gdzieś jakoś tam brać siły na zamiary, bo, bo, bo po prostu no cztery amatorskie, no jak mówię, no to nie jest duża gala, prawda, bo to jest w ogóle inna skala produkcji wszystkiego i obrazka i tak dalej. Natomiast no tak czy inaczej, no to jest trochę eksploatacja, wiesz, sił ludzkich, no mamy,
Nie no, ogrom. Widziałem, tutaj jest naprawdę sporo osób nad tym pracowało, yy, czuwało, żeby było wszystko w porządku. Mm, także rozumiem, że, że jest to z-, duży za-, zasób sił zaangażowanych w takie przedsięwzięcie. Yy, ale co myślicie o tym, by mm, może no, dać tym chłopakom jeszcze, żeby powalczyli?
no mówię, na pewno utrzymamy ten, ten system dwóch edycji, może jeżeli tam sił przybędzie, to, to trzecią i czwartą, no jak widzisz, no to wygląda tak, jak wygląda, no to też jakieś tam fundusze potrzeba zorganizować. Na samych uczestnikach nie da się tego oprzeć, muszą być sponsorzy, muszą być jacyś lokalni tutaj partnerzy. No i to dopiero te rozmowy są przede mną, tak, ja na ile się tam uda to wszystko połączyć i rzeczywiście zrobić z tego, nie wiem, cykliczną, amatorską imprezę raz na kwartał, tak jak mniej więcej galę.
Byłeś od samego początku, od dzisiaj. Yy, powiedz, jak oceniasz poziom sportowy?
Słuchaj, podobał mi się ten duch walki w tych, u tych młodych ludzi, naprawdę. Czasami niektóre walki, no to widziałbym spokojnie, że już mogłyby się odbyć, wiesz, na, na, na głównej karcie, a na pewno na undercardzie. Więc, no wiesz, no tutaj gdzieś z kimś komentowałem to, że to jest chyba taki element trochę luzu takiego psychicznego, że tutaj przyjeżdżają ci młodzi i oni chcą się po prostu dobrze zaprezentować. Oni tam mają gdzieś kasę, oni mają gdzieś tam telewizję, tak, nie, nie, nie wychodzą z takich emocji, oni po prostu chcą zapieczętować i przybić swoje miejsce na, na, na polskim rynku M M A i to ich pcha do, do, do tego, żeby się zaprezentowali z jak najlepszej strony. No ja nie wiem, siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent to była prawie stójka, tak, w super wydaniu. No niektórzy goście to już widać, że tam, wiesz, z tą stójką to mają od lat do czynienia. No i się dobrze ogląda po prostu, no dobrze się ogląda, no full contact jak zwykle dostarczył najwięcej emocji.
Było tylko kilka krwawych takich akcji.
No tak, no właśnie tak bez takich y, krwawych akcji chyba cały turniej, bo tam e, chyba tylko są dwie e, jakieś kontuzje e, rąk i chyba cztery, tutaj mi państwo z Ratmedu powiedzieli, cztery nosy tak zwane, tak, czyli uderzenia i zakrwawione gdzieś tam rzeczywiście dwóch tak chodziło dość długo z tymi wacikami.
A powiedz, czy nie myślisz, że to jest tak jakby przedsionek, czy ci, ci młodzi chłopcy nie myślą o tym, że to jest jakby wejście do K S W, żeby pokazać się właśnie włodarzom K S W, żeby być może dali im szansę?
No na pewno tak jest, no tak się dzieje, no. Wiesz, no jest, jest Kamil Waluś, Anzor Azjijew, Kuba Kowalewicz, no to są postacie, z, które zostały wyłonione na, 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 na pucharze, tylko że ten czas, gdzie tam, nie wiem, dwa czy trzy lata temu, już nawet nie pamiętam kiedy były te pierwsze <clears throat> puchary, no to się trochę zmienił, to środowisko mocno urosło, teraz już mamy nie tam pięć kategorii wagowych, tylko już jest osiemnaście w juniorów, osiemnaście w seniorach i osiemnaście w full kontakcie. Ciężko po prostu im wszystkim zaproponować jakąkolwiek współpracę na dużych galach, więc wiadomo, że ta selekcja po prostu no, będzie, czy jest, ym, no, większa.
No, ale jest to tak właśnie, tak mi się wydaje, że jest to nobilitujące dla tych, którzy startują. Każdy myśli, że ma, właśnie to może być on, tak? I dzięki temu ten poziom jest wysoki, te walki zacięte, e, zyskuje widowisko.
Na pewno jest to jakiś tam element, który przyświeca, ja nie mówię, że wszystkim, ale jest oczywiście i zresztą oni się z tym nie kryją, niektórzy zawodnicy, że przyjeżdżają tutaj tylko i wyłącznie, albo tylko się pojawiają na pucharach, a nie na innych, ale wydaje mi się, że taki potencjał tych zawodów amatorskich jest wszędzie, nie tylko w Polsce, ale i na świecie po prostu. No są inne emocje, tak, ludzie tu przyjeżdżają, płacą kasę, tak, wpisową, więc to już jest w ogóle inna determinacja, nie my im płacimy, tylko oni nam, to jest raz, więc a dwa po prostu, no co mówię, no, no, no grają tak naprawdę o, o ten poczucie, wiesz, jakiejś tam dumy z tego, że tak im poszło, a nie, że tam za, Przepunktuję, zobaczę, jak mi pójdzie, liczy się wypłata na koniec.
W sumie nie po to zapłacił, tak?
Słucham?
W sumie nie po to zapłacił, żeby punktować, tylko walczyć.
No tak, no więc mówię, inne emocje, inne motywacje, może nie emocje, inne motywacje kierują tymi ludźmi. No i fajne, no to jest, wiesz, duże, duże brawa dla nich, bo, bo, bo mi się wydaje, że z edycji na edycję też po prostu widać, że to nie jest już takie młotkowanie, wiesz, uliczne, co czasami się zdarzało, co nie chcę powiedzieć, bo się też oczywiście zdarzyli tacy zawodnicy, którym się wydawało, że po prostu z ulicy przyjdą i tam paru kolegów na podwórku trafili, więc już tutaj mają, wiesz, zielone światło i podbiją serca przede wszystkim Polek. <laughs> No więc to od razu te umiejętności ich zostały zweryfikowane, no bardzo szybciutko, no i to też jest, wiesz, no fajnie, to jest dla mnie też fajna taka obserwacja po prostu, wiesz, socjologiczna, po prostu patrzeć też, jak to środowisko się rozwija i jak te umiejętności się po prostu przez lata tam, no, tworzą, kształtują, no. Znaczy no mówię, no na pewno widać większą profeskę, mówiąc kolokwialnie, tak, czyli że jest mniej zawodników takich, którzy wychodzą i tylko po prostu cepami tam chcą, wiesz, i, i koledzy, którzy kibicują z ławek, podnoszą atmosferę i wydaje mi się, że wtedy jest fajna walka, jak, jak, jak głośniej krzyczą. To jest raz. No dwa, no to, że, że po prostu jest to najliczniejszy nasz puchar. Wiem, że są zawody polskie, które chyba jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej gromadzą e, e, amatorskich e, zawodników. Wiesz, no, no, mamy bardzo fajny, sprawny system e, rejestracji zawodników. Wydaje mi się, że każdy wychodzi, no taki trochę content z tego, tak, więc jest dużo też niespodzianek, jeżeli chodzi o matę, tak, bo tam paru zawodników takich faworytów przegrało, więc to też jakieś emocje za tym idą, ludzie będą to komentowali i to się liczy.
Mi się na pewno podobała organizacja, cała logistyka. Wszyscy wiedzą, co mają robić, nikt się nie mota. Także generalnie gratulacje.
Dziękuję ślicznie. To, o czym gadamy, to popatrz, no tylko na tym trzydziestu dwóch giga, wiesz, mieściło się i to, proszę Państwa, cały puchar w ogóle na czymś takim, wiesz?
Zmieściło się. No to życzę więcej takich pucharów.
Takich kart. <laughs> Dziękuję.
Dzięki.